Cześć, witam wszystkich na kanale Piłka i Kosz. Jest piękny, słoneczny dzień. Tutaj, tam właśnie mój syn łowi ryby. Zarzuca właśnie wędkę. Młodszy syn już tutaj ze mną siedzi, odpoczywa sobie. Już sobie chilloutujemy. Chciałbym Wam polecić niezmiernie tą książkę Remigiusza Mroza Z pierwszej piłki. Właśnie ją ukończyłem. Stron jest sporo, bo jest ponad sześćset, ale naprawdę warto. To jest typowa książka sportowa, książka o piłce nożnej. Pokazuje piękno tego sportu, piękno meczów, yy, jakie emocje są związane z piłką nożną. I że to nie tylko to, co widzimy na boisku, ale to wszystko dookoła tego, te poświęcenie, praca, walka. Naprawdę polecam każdemu tą książkę. Yy, można ją dostać na przykład w Auchan. Spokojnie kupić za dwadzieścia złotych jest w Auchan taka oferta. Każdemu polecam naprawdę, yy, szczególnie każdemu, kto lubi piłkę nożną, ale nie tylko, bo to jest książka dla każdego, ale jest naprawdę sporo o meczach, o piłce nożnej, o, o transferze, o jest także wątek miłosny oczywiście, są oczywiście postacie bardzo fajne, bardzo wyraziste, jest także postać kobieca. Każdemu tą książkę polecam, yy, naprawdę. Yy, popatrząc, patrząc tutaj na okładkę, yy, nie byłem yy, zadowolony albo zainteresowany, ale stwierdziłem, że nie ocenia się książek po okładce i trzeba zajrzeć do środka i przeczytać. I Wam powiem, że się nie zawiodłem, bo po prostu yy, okładka jest fatalna moim zdaniem, nie podoba mi się wcale, ale to jest tylko okładka i tak jak się mówi, nie oceniaj książki po okładce, to jest idealne yy, właśnie co do tej książki można yy, takiej, tak właśnie powiedzieć. Każdemu ją polecam, każdemu, yy, kto kocha sport, każdemu, kto lubi yy, dobrą lekturę, bo naprawdę tutaj Remigiusz Mróz postarał się i napisał jedną z najdłuższych jego książek, to yy, yy, tak tutaj właśnie napisał na samym końcu w posłowiu, że to jest jedna z jego najdłuższych książek, ale sprawiła mu jedna z, yy, wielką satysfakcję pisanie jej i każdy, kto ją będzie czytał, będzie sobie też wspominał swoje lata młodości, kiedy graliśmy w piłkę, yy, kiedy całymi dniami nasze roczniki przebywały na dworze od rana do wieczora i się tylko grało w piłkę nożną i to jest właśnie o takim, o takim tutaj zawodniku, o takim człowieku. Bardzo fajny bohater. Każdemu polecam książkę Remigiusza Mroza Z pierwszej piłki. Zachęcam do zakupienia tej książki, bo można naprawdę tanio ją kupić, powtarzam Wam, w Auchan, ale jak nie, nie możecie kupić, to sobie y, możecie wypożyczyć na pewno w bibliotece. To jest kanał Piłka i Kosz. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli Ci się podobało, daj kciuka w górę, to znacznie poprawia algorytmy YouTube'owe. Każdy like, każdy komentarz. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego nagrania, a Wam na sam koniec przypominam, Remigiusz Mróz Z pierwszej piłki, świetna pozycja, dziewięć na dziesięć, czytamy.